Skopałem sprawę. No dzień dobry. Dzisiaj będzie film o pszczołach. Film o pszczołach, bo temperatura jest ok. Co prawda padało przed chwilą, no ale i tak pokażę ten ul. Z jednego bardzo prostego powodu. Jeszcze nie otwieram, to znaczy tylko otworzę ten jeden, co ostatnio pokazywałem. I tej pasieki jeszcze nie otwierałem po przyjeździe. I muszę przyznać, że zrąbałem, bo nie podałem ostatnio jak odjeżdżałem, to nie podałem wody. Gdyż iż wziąłem podkarmiaczki wtedy do czyszczenia i no musiały przeschnąć, w związku z czym no lipa trochę, nie? Bo nie podałem i co nastąpiło dzięki temu na innych pasiekach dopiero tak naprawdę mam już dopakowane larwy, to znaczy nie ma czerwiu zasklepionego, jest tylko czerw otwarty i to taka larwa, no to już będzie zaraz zasklepiana, nie? Ona ma już koło tych 5-6 dni, myślę, nie? W siódmym dniu chyba jest zasklepiana, więc no już jest dopakowana, aczkolwiek to nie jest czerw zasklepiony, czyli koniec końców dopiero początek cyklu, co skutkuje tym, że prawdopodobnie przez to, że zrąbałem, to niestety pszczoły na rzepak nie pojadą. Znaczy mam parę uli tak naprawdę, co może by na rzepak pojechały, tylko się zastanawiam, czy tak z taką jakąś mniejszą ilość, czy jest w ogóle sens. To znaczy, ja wiem, że na rzepaku pszczoły dojdą do mega siły i chyba tak zrobię ze względu po prostu nie na pożytek, tylko na zbiór miodu, tylko że po prostu, żeby one się rozbujały tak fest, żeby były dopakowane. No i normalnie zabrały mi miód później w sezonie. To znaczy, że rzepaku i tak nazbierają, aczkolwiek no to nie będzie zastraszająca ilość. Muszę pomyśleć, serio się zastanawiam, bo z rzepaku za dużo z tego nie zbiorę. Ale może coś z tego będzie. No może nie przedłużając, pszczoły dzisiaj latały, ale pojechałem robić orkę na polu, więc wykorzystałem ten okres słoneczny do pracy na polu, a nie do zajrzenia tutaj i to był w sumie błąd, bo chciałem, tak jak mówiłem, zobaczyć, czy będzie czerw zasklepiony, czy nie. Bo tutaj jest więcej jakby poideł tak naprawdę. Tylko że jak wiecie, przez 2 tygodnie teraz była pogoda jaka była, czyli no zimno, zimno i no i też opady deszczu, więc pszczoła raczej po wodę nie leciała, co zaskutkowało pewnie tym, że tam tego czerwiu nie będzie, co zaskutkuje tym, że prawdopodobnie nie pojadę na rzepak. No głupi jestem, no ale co się zrobi, no uczę się na błędach. Na szczęście konstrukcja ula, bo to ja tutaj wodę podawałem w podkarmiaczce, co jest trochę upierdliwe, bo ta paździerz, nie paździerz, no ta moja podkarmiaczka nie jest plastikowa i koniec końców silniejsze rodziny jak pobrały tą wodę, co prawda, ale te słabsze nie i ta podkarmiaczka mi zaczęła powoli pleśnieć. To znaczy nie, że cała spleśniała, tylko faktycznie pojawiły się zalążki grzyba. Więc musiałem ją wszystko wyciągnąłem, wymyłem. Teraz te ule, co tam widzicie, o gdzieś tam, mają o tyle fajnie, że jest bardzo wysoki daszek. Dzięki czemu tam wejdą takie podkarmiaczki, jak się pisklaki karmi, jak się pisklaki daje wodę pisklakom, nie? Czyli taki mega płaska podkarmiaczka, albo inaczej, to jest po prostu podkarmiaczka powałkowa, o, coś takiego. I będę takie coś celował w tym przyszłym sezonie, no w sumie jak w tym też, jak będę podawał wodę, bo no ta woda musi jednak być i najfajniej faktycznie jak ona jest u góry, bo jest cały czas podgrzana. To jest zupełnie inna historia, jak ta woda jest z boku. Silna rodzina tą wodę i tak podgrzeje, bo w całym ulu jest ciepło, ale ta słabsza no nie ma szans, ona po prostu tego nie pobierze. No i to w sumie jeśli takie, to w sumie wszystko jeśli chodzi o takie ogłoszenia. No i co, no przechodzimy do tego ula, bo jestem sam ciekawy, postaram się to zrobić w miarę szybko, żeby wykorzystać ten okres, kiedy nie pada, bo już widzę, że znowu się zanosi na kolejną falę, więc jedziemy. A, dobra, zobaczmy co tam jest w ulu. Pszczoły już się zaczęły interesować pokarmem za zatworem. Tak naprawdę. Ciasto tak no jest, ale one nie jest pobierane. Znaczy jest pobierane, ale w mniejszym stopniu. No i prawdopodobnie obstawiam, że tutaj czerwiu raczej, znaczy czerw będzie, ale nie będzie zasklepionego. No już to widzę, że no nie powiększyła ta się rodzinka za bardzo z ostatniego czasu. Zobaczymy, jak to wygląda. Ostatnio już na pierwszej ramce był czerw, więc no zobaczymy, czy tendencja się utrzymała. Jest pyłek, ale jajek brak. Dobra, jajka są i są też larwy już podlane, aczkolwiek czerwiu zasklepionego nie ma, niestety. Czyli tak jak myślałem, te zimne dni skasowały możliwość czerwienia i brak wody głównie. Czyli skopałem też tu.
O, no dobra, no teoretycznie jeśli no wykarmią to, nie? Wykarmić wykarmią. Aczkolwiek no będzie przestój lekki. No ale dobrze, że przynajmniej są te wszystkie ramki zaczerwione. Tak naprawdę, znaczy zaczerwione. No połowa, z każdej ramki połowa jest zaczerwiona, o tak bym powiedział. No tutaj akurat nie, bo jest pyłek. A z tej strony... No z tej strony też, już dalej. Zobaczmy jeszcze. Nie, dalej to już nie będę patrzał, bo to jest ta pierwsza ramka. Z pokarmem raczej. No nie, no ta rodzinka myślałem, że... Znaczy, myślałem, że na rzepak pojedzie, to mówiąc pełni siły, no to przesadziłem. Ona do pełni siły nie dojdzie do rzepaku, ale dojdzie na rzepaku do pełni siły. No i się zastanawiam, czy wysyłać tą rodzinkę, czy nie wysyłać tej rodzinki na rzepak, żeby się jakby wzmocniła na tym rzepaku. Muszę pomyśleć, czy to jest w ogóle warto. Stres związany z jakby przejazdem tej rodzinki, to też jest jakiś stres, nie? Czy zabierać tą rodzinkę? No bądźmy szczerzy, myślałem, że to czerwienie będzie tak naprawdę cały czas postępowało. Jak się wygryzie ta pszczoła, to no już będzie co chwilę wygryzana, nie? No a jednak nie, tak nie jest. 2 tygodnie zimna, brak wody zrobiło swoje. O, patrzcie, zdążyłem, zaczęło właśnie padać. Ja wiem, że zaraz się będą hejty. Dlaczego otwierałem ul jak w takiej pogodzie? No bo mówię, było okienko z opadami, a chciałem naprawdę zobaczyć, czy na tej pasiece też jest tak lipnie z czerwiem, czy tylko na tamtej. No i wygląda na to, że wszędzie jest tak lipnie. <clears throat> No niestety. Nie zabezpieczyłem wody i teraz mam rezultaty. No i w sumie tyle. W sumie dajcie znać, co byście zrobili odnośnie wywożenia tego na rzepak. To znaczy po to, żeby ta rodzinka na rzepaku doszła jakby do mega siły. Jak już do normalnie jakby stała się rodzinką produkcyjną na kolejne pożytki. Czy to jest granie warta świeczki tak naprawdę, bo że miodu zbiorę, to ja na to nie liczę, to znaczy jakaś tam ramka z tego będzie, czy dwie, ale no to jest śmieszna ilość, bardziej mi zależy na tym, że rzepak to jest jakby taki pożytek, gdzie jest pełno pyłku, pełno nektaru, ta rodzinka się rozbuja, rozhula i będę miał tak naprawdę, no tak jak powiedziałem przed chwilą, na kolejne pożytki. No i pewnie będzie szybciej odkład z takiej rodzinki, nie? Aczkolwiek w tym roku chyba odkłady będę planował robić tak, że dopiero na koniec sezonu w lipcu będę trzymał rodziny jak najsilniejsze, nie będę podbierał nawet ani jednej ramki. Chociaż zobaczę, to wszystko zależy od siły rodziny, bo w czerwcu mam niektóre rodziny, które albo teraz zrównoważę siłę, Albo one w czerwcu mi się wyroją, no nie ma szans, bo już w tej chwili są na 8 ramkach, z czego 6 ramek jest zaczerwione. I to tak naprawdę 6 ramek jest zaczerwione. No dobra, no 6, 5, żeby być uczciwym, 5 ramek jest zaczerwione, sumarycznie, nie? Mam takich 3, 4 rodzinki i okej, mogę je teoretycznie wywieźć na rzepak. One mi tam sporo rzepaku przyniosą. Tylko może bardziej jest, bardziej odpowiednie może jest zrównoważenie tej siły w sumie, czyli odebranie czerwiu i poddanie innym rodzinkom. Wtedy z rzepaku raczej będzie lipa, no ale rodzinki wejdą w tym samym czasie jakby w siłę już taką do normalnej rodzinki produkcyjnej, co już zbierze miód. Nie wiem, muszę pomyśleć. Prawdopodobnie skłaniam się do tego, że wywiozę te najsilniejsze rodzinki, żeby chociaż tego miodu zebrać rzepakowego jakąś sensowną ilość z tych rodzin konkretnie. Później zasilę, że jak już tamte będą rozbujałe naprawdę fest, a nie będę ograniczał w czerwieniu, co jest błędem poniekąd, bo będzie mniej rzepaku, no ale dzięki temu będę miał więcej pszczoły, która zasili mi te słabsze ule. No i zdążę na pożytki czerwcowe tak naprawdę, nie? Tak raczej tak od połowy czerwca liczę, no ale zimowla też nie przebiegła w takim stopniu dobrze, jakbym chciał. No spowodowane to było tym, że no węza była raczej fałszowana. No lipna, no nie chciały ciągnąć, nie wiem, czy węza nie taka, czy za mało pokarmu było. Nalałem w sumie na tydzień po lipcu, nie? Jak już po miodobraniu lałem im 5 litrów rzadkiego syropu na tydzień. W sumie może być to za mało w sumie, nie? Dla rodziny. Trudno powiedzieć, no na pewno nie przebiegła ta zima, no, a przez to, że lałem ten syrop, więc zakładam, że pokarm był, nie? Więc no, po prostu nie chciały ciągnąć. Nie wiem czemu. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, słuchajcie, kończę, bo już i tak przedłużyłem. Czerwiu nie ma, znaczy czerw jest, ale jest otwarty, a chciałem zamknięty, żeby to się dalej wygryzało, no trudno. Trudno się mówi. I co, no po prostu nie będzie raczej rzepaków w dużej ilości i tyle, jeśli wywiozę. Trzymajcie się, na razie, cześć.